Osiem lat temu w klubowej telewizji pojawił się cykl programów Nakręceni na Górnik, prezentujący kibiców z pasją. Mogliście wówczas poznać pana Janusza, który zbudował stadion z zapałek, dowiedzieć się, jak powstawał Jorguś, czy też poznać kolekcjonerów oraz kibiców z różnych części Polski. Czas najwyższy na reaktywację. Pomimo życiowych trudności fanatycy z krwi i kości. Działalność K K N-u Górnika Zabrze dowodzi, że ów sentencja to nie jedynie slogan, hasło z koszulek i szali, ale rzeczywiste motto, którym kierują się w swoim życiu. Są pełni pasji, przepełnia ich energia, radość i miłość do Górnika. Dzięki powstałemu niemal dziesięć lat temu stowarzyszeniu dali się poznać jako niezwykle oddani fani, kibicujący zarówno w Zabrzu, jak i podczas wyjazdów. Trudno sobie wyobrazić trybuny stadionu bez ich zaangażowania i wspomnianej pasji. Adam, za kilka miesięcy K K N Górnika Zabrze świętował będzie dziesiąte urodziny. Dziś wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jesteście, widocznie jesteście taką aktywną i żywą częścią Górnika Zabrze. Natomiast jak wyglądała sytuacja kibiców niepełnosprawnych Górnika przed powołaniem stowarzyszenia, przed waszym powstaniem?
Tak, były, chodziło się na mecze, tak, bo trudno nie chodzić na meczach, się kibicuje od dziecka. Ja osobiście nie chodziłem od, zanim powstało stowarzyszenie, byłem na jednym meczu z Wartą Poznań, a tylko ze względu na swoją niepełnosprawność i na brak dostępności wtedy jeszcze stadionu naszego. Wiadomo, był troszkę inny, inny stadion, in, inne, inne możliwości do, dotarcia na niego. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, też było różnie. Ale wiem, że kibice chodzili tutaj od nas z K K N-u, tutaj chodzili już wcześniej, przed powstaniem stowarzyszenia i przed, przed wybudowaniem nowego stadionu, więc to się już, już powoli kręciło, ale nie tak jak teraz.
Pamiętasz wasze początki? Z jakiego pułapu startowaliście? Pamiętam takie spotkanie założycielskie w starej kawiarni jeszcze na starym stadionie. Ile wtedy było osób na początku właśnie waszej grupy?
Tak, mnie, powiem tak, mnie na tym spotkaniu też nie było. Ja się dowiedziałem, ja się właśnie dowiedziałem z, o tym spotkaniu z Dziennika Zachodniego, bo był artykuł na ten temat.
A ja akurat byłem.
No i wtedy na tym spotkaniu, z tego co wiem, było siedemnaście osób, jak się nie mylę. siedemnaście, na pierwszym było sześć, później było chyba siedemnaście, jak się nie mylę teraz właśnie. No i to było pierwsze takie rozmowy z klubem, tak? Jakby to mogło wyglądać. A później było kolejne już spotkanie w, nieistniejącej już teraz restauracji w barze Śląskie Rancho tutaj na Webera i tam już było, ze, napisaliśmy statut cały i powoli się już budowało stowarzyszenie.
Z czego jesteście najbardziej zadowoleni? Czy macie jakiś taki powód do dumy z tej dziesięcioletniej działalności?
Tak, ja osobiście jestem zadowolony z ilości członków, jaka jest teraz w stowarzyszeniu, bo jest to największe stowarzyszenie w Polsce, jeśli chodzi o ilość zrzeszonych członków. No i dumny jestem, powiedz właśnie z tych, z tej ilości i powiem taką krótką historię z ostatniego wyjazdu właśnie, gdy siedziałem jeszcze w busie, zatrzymaliśmy się na, na stacji benzynowej, tak siedziałem właśnie i patrzyłem, jak te osoby z tego busa drugiego wychodzą na tą stację, tam coś kupić do jedzenia. No i tak mówię, kurczę, no tyle osób, jechało nas wtedy na ten mecz, czterdzieści niecałe, bo to było na Legię. I tak mówię sobie, no kurczę, parę lat temu te osoby się w ogóle nie znały, tak? Wtedy się nie znały, a teraz mamy grupę ludzi, którzy się przyjaźnią, spotykają, chodzą na imprezy razem, na mecze, więc to tak, z tego tak jest to troszkę bardzo dumny właśnie, że to się tak udało zrobić taką zgraną ekipę.
No właśnie to jest właśnie taki drugi obszar działalności, tutaj już miałem zapisane to w myślach jako kolejne pytanie, bo to nie tylko mecze, nie tylko kibicowanie. To o, powstanie K K N-u, mam takie wrażenie, może się mylę, nie, nie jestem z wami na co dzień, ale że w wielu przypadkach jakby odmieniło mm, e, życie kilku, kilku na pewno kibiców, którzy no, zaczęli częściej wychodzić z domu, zaczęli mieć przyjaźnie. Jak ty to widzisz? E, czy, czy masz podobne wrażenia?
Tak, jak najbardziej, bo tutaj, tak wspomniałem przed chwilą właśnie, że te osoby, tam znało się powiedzmy dwie, trzy osoby się znały, w stowarzyszeniu poznali kolejnych znajomych i też tak zrobiły takie grupki, powstała jedna taka fajna grupa. No i teraz tak mówię, tutaj jeździmy i na mecze, i chodzimy na, tutaj na mecze do Zabrza, ale na przykład jeździmy też na zwykłe wycieczki, tak? Byliśmy, byliśmy w Wiśle, byliśmy, teraz ostatnio byliśmy, teraz byliśmy w Cieszynie, tak.
W Cieszynie byliście ostatnio.
Rok temu byliśmy, rok temu, dwa lata temu byliśmy w Wiśle na takim rajdzie dla osób niepełnosprawnych. Teraz Cieszyn, teraz planujemy, jak się nam uda dostać dofinansowanie z projektu, to jeszcze mamy planowany wyjazd do Wrocławia na jarmark bożonarodzeniowy. Więc takie, takie imprezy nam się właśnie kręcą oprócz, oprócz meczów.
Bierzecie też udział w życiu klubu na promenadzie Areny Zabrze. Jest wasze stoisko. Pamiętam też całkiem niedawno w przypadku miesiąca bez barier, stadiony bez barier, kiedy była ta akcja, również bardzo szeroko się pokazaliście z specjalnym torem przeszkód, prawda? On miał po prostu pokazać też chyba, z jakimi życiowymi problemami, jak wyglądają te codzienne wyzwania osób, które poruszają się na wózkach.
Tak, dokładnie. Tutaj tor przeszkód właśnie pokazywał, innym kibicom pokazać, jak, jak, jak właśnie wygląda życie, powiedzmy w cudzysłowie, na wózku, gdzie właśnie mieliśmy tor przeszkód zrobiony. Można było sobie pojeździć na tym wózku, zobaczyć po tym torze przeszkód, pokonać schody, pokonać imitację krawężników, których mamy, wiadomo, na każdym kroku bardzo dużo. Wiadomo, jest miasto jeszcze, miasta ogólnie w Polsce są mało co jeszcze tak do, do, dostosowane w stu procentach. To się jak, jak najbardziej zmienia, ale to, to, to ten tor chcieliśmy pokazać właśnie, jak to wygląda z naszej perspektywy, że tu bez pomocy innych osób czasami nie da rady w ogóle.
No i na koniec już nie jako do prezesa K K N-u, tylko po prostu prywatnie do Adama, kibica. Jak to się zaczęło? Jak się ta pasja Górnika u ciebie zaczęła?
A to u mnie to się zaczęło już od, od szkoły, praktycznie od pierwszej klasy, od, już nawet nie pamiętam, czy od przedszkola już, czy od, od, od pierwszej klasy. No ja pochodzę z Rudy Śląskiej, tak? Tam wiadomo, Ruda Śląska jest podzielona. Akurat mieszkam w dzielnicy, gdzie jest powiedzmy pół na pół, więc mnie przypadł Górnik i kibicuję Górnikowi od małego. Tutaj nie ma, ojciec też kibicuje Górnikowi, więc no od małego tylko Górnik, tak?
E, dokładnie. Jesteście obecni u siebie, jesteście obecni na meczach wyjazdowych. E, no i zanim e, porozmawiamy z kolejnymi naszymi przyjaciółmi z zabrzeńskiego K K N-u, zobaczmy w kilku minutach, jak wyglądał wyjazd K K N-u Górnika Zabrze do Lublina.
Pierwszy raz jesteśmy w Lublinie. Jak tylko przejechaliśmy przez most, to zobaczyliśmy naprawdę bardzo piękny stadion od zewnątrz. No i miejmy nadzieję, że taka piękny stadion nie przyczyni się do wygranej Motoru. Ale oczywiście liczymy na to, że trzy punkty pojadą do Zabrza.
Nazywam się Mateusz Makieła, jestem kibicem Górnika Zabrze od, od urodzenia. Jestem kibicem w grupie kibiców niepełnosprawnych. Jestem również audiodeskryptorem na, na meczu Górników, Górnika u siebie.
Jak odczuwasz dzisiaj ekscytację przed tym meczem z Motorem Lublin?
Na pewno w pewien sposób tak, dlatego że to jest pierwszy mecz mój wyjazdowy w tym sezonie, pierwsza wizyta na, na tym pięknym obiekcie, więc zawsze jest to coś nowego, kiedy mogę odwiedzić nowy stadion, tym bardziej, że coraz więcej stadionów jest świetnie przystosowanych do jakby potrzeb osób niepełnosprawnych.
No i fajnie, nowe miejsce, no, nowi ludzie, zawsze lubię poznawać nowe osoby, nowe miejsca, także tak.
Jest Adam, prezes K K N-u. No, dziś wyjazd dalszy do Lublina. Jak to organizacyjnie wyglądało? Czy to sprawiało jakiś problem?
Nie, raczej żadnego problemu. W sumie jesteśmy przyzwyczajeni do dalszych wyjazdów. Bardziej pogoda w Zabrzu, wiadomo jaka była. Tu troszkę lepiej, cieplutko.
Chłopaki, a wy tutaj dzisiaj w jakiej roli jesteście?
My?
Zaangażowani, tak?
Tak, tak, jako asysta w ramach akcji Stadiony Bez Barier.
Zaprosili K K N Górnika Zabrze, tak?
Tak, zaprosili do wyprowadzenia piłkarzy.
Tutaj w Lublinie. To na pewno jest dla was też duże przeżycie.
No zapewne jakieś przeżycie jest. Poza tym jeszcze nie byliśmy na tym stadionie, więc jakaś atrakcja dodatkowa.
Jak długo już jeździsz za Górnikiem?
Gdzie K K N trwa, ma, będzie miał w tym roku dziesięciolecie, ale pierwszy raz byłem na meczu, jak miałem sześć lat.
Na wyjazdy z K K N-em często się udajesz?
Za każdym razem.
Za każdym razem.
Za każdym razem.
Najdalej?
Szczecin.
Nastroje pewnie dosyć ponure po meczu.
No, ponure, ponure. Gorzki smak porażki, ale trudno. Do Zabrza i do Zabrza.
No, długa droga była, a długą drogę przejechaliśmy, bo prawie czterysta kilometrów, a jest porażka i jest po prostu taka...
Serce kibica krwawi, ale serce kibica ma to do siebie, że bardzo szybko się goi.
Tak, krwawi. Ale nadal kochamy Górnik Zabrze i będzie dobrze.
No.
Kontynuujemy. Gosia oraz Mateusz. Zacznę od Mateusza, bo jest dłużej w K K N-ie. Mateusz od początku, prawda?
Jestem od początku.
Od początku i powiedz mi, jak, jaka jest była twoja trójkolorowa historia, historia pasji kibicowania Górnikowi?
Kibicuję Górnikowi od szóstego roku życia. I kiedyś weszłem w internet i zobaczyłem ogłoszenie na stronie Górnika, że będzie pani z Cafe Polska, pani Weronika, będzie nam, jest możliwość utworzenia takiego stowarzyszenia. I wybrałem się na pierwsze takie spotkanie, gdzie pan, gdzie pan Jerzy Mucha też z nami tam był. I jeżeli, miałem wrażenie, że klub nie do końca jest za tym, żeby takie stowarzyszenie utworzyć, skoro tylko przyszło sześć osób, ale ja wtedy poprosiłem klub o dwa tygodnie i o rozgłoszenie tego w mediach. No i się udało. Później na tym spotkaniu nas już było dużo, dużo więcej.
Przypuszczałeś, że tak to będzie wyglądać dzisiaj, po niemalże dziesięciu latach, że będziecie największym stowarzyszeniem kibiców niepełnosprawnych?
Marzyłem, żeby takie stowarzyszenie było, ale nie, nie spodziewałem się, że aż w takim tempie się będziemy rozwijać.
Małgosia, a ty jak trafiłaś do...
Ja, ja podobnie jak Mateusz też już e, oczywiście kibicuję Górnikowi Zabrze od szóstego roku życia. Już tata jako pierwsza osoba mnie wprowadziła tutaj na stadion i tak się to zaczęło. Wiadomo, z biegiem czasu różne sytuacje życiowe gdzieś tam oddaliły mnie od Górnika, ale zawsze kibicem byłam. I od dwóch lat, dzięki, że, dzięki temu, że na co dzień pracuję z osobami z niepełnosprawnościami, więc przyszłam jako opiekun. No i tak to się zaczęło. Poznaliśmy Adama, Mateusza i zaczęliśmy jeździć na wyjazdy. Bardzo nam się to spodobało. Ja czułam się, tak, wciągnęło mnie się jak najbardziej, a z drugiej strony y, cieszyłam się, że mogę pomóc, mimo że jestem osobą sprawną, ale mogę pomóc w organizacji, mogę pomóc w wyjazdach i jestem wtedy do, do dyspozycji.
Wciągnęło cię to bez reszty.
Dlatego bardzo się cieszę i bardzo dobrze się czuję w, w rodzinie, bo ja mogę powiedzieć, że to jest rodzina K K N-u, bo bez względu na to, kto jaką ma niepełnosprawność, wszyscy są równo traktowani, wszyscy są mile traktowani i, i to chyba najbardziej jest też atutem K K N-u tutaj u nas w Zabrzu.
A jak miałabyś określić pasję do kibicowania? Ona jest na wysokim poziomie wśród naszych fanów.
Myślę, że bardzo wysokim, a szczególnie widać to u osób z niepełnosprawnościami, bo oni się cieszą każdym meczem, każdym przyjściem na stadion. Jeżeli są jakieś informacje, że jest wyjazd, że jest mecz u nas, to, to już są pytania, są telefony, jak, gdzie, czy możemy jechać. Same akcje, które też właśnie prezes wspominał o wyjazdach na wycieczki, Tak jak byliśmy teraz w Cieszynie, cieszą się bardzo dużą popularnością. Też trzeba wspomnieć, że w zeszłym roku była zabawa integracyjna, gdzie mieliśmy okazję też, byli u nas piłkarze z klubu Górnika Zabrze. No był po prostu furora, furora, bo oni żyją, oni się cieszą. Sam fakt, że mogą na przykład wyprowadzać przy miesiącu, przy miesiącu niepełnosprawnych bez barier, że mogą wyprowadzać kibicu, znaczy piłkarzy na stadion, to jest dla nich niesamowite przeżycie, to jest niespanie całą noc i przygotowanie się na to wielkie wydarzenie.
Mateusz, czy ta decyzja sprzed dziesięciu lat, żeby przystąpić do K K N-u, czy, czy, czy to, że on w ogóle powstał tutaj przy Górniku Zabrze, możemy powiedzieć, że w jakiś sposób wpłynęło na twoje życie, że je odmieniło na lepsze, że jest fajniej?
Całkowicie <laughs> zmieniło, bo to no, później na drugim spotkaniu już był Adam. Zaprzyjaźniliśmy się z Adamem i stwierdziliśmy, że spróbujemy coś tutaj stworzyć. No i ja się z tego bardzo cieszę, że jesteśmy na tym poziomie teraz, na którym jesteśmy.
Wiem, że nie opuszczasz praktycznie żadnego wyjazdu. Ostatnio chwaliłeś się, no, w materiale, który już widzieliśmy, że Szczecin najdalszy.
Tak, tak.
Co jeszcze poza tym? Był Białystok?
No, Białystok był, tak, tak.
A Gdańsk na przykład?
Jeszcze tam nie byliśmy. To jest chyba jedyne chyba województwo, w którym jeszcze nie byliśmy.
Czyli to jest taki cel najbliższy pewnie na ten sezon.
Myślę, że tak.
Yy, czy stadion w Zabrzu jest dla was wygodny?
Myślę, że jest najlepiej dostosowane w Polsce, że tak powiem, bo troszkę tych stadionów żeśmy zmienili, ale to też dzięki współpracy właśnie z klubem, że klub nas zaprosił na niektóre spotkania. Jeżeli jest coś do poprawienia, to klub też przychylnie na to patrzy.
Mhm.
Małgosia, to już tak na zakończenie ciebie zapytam.
Tak.
Czego można wam życzyć yy, jako stowarzyszeniu yy, na najbliższe lata, najbliższe miesiące, lata?
Ja myślę, czego nam można życzyć? Na pewno jeszcze więcej członków, bo wiadomo, że jesteśmy otwarci na, na każdą osobę. Nawet chyba w poprzednim meczu osoba była tutaj z Knurowa, dziewczyna, która przyjechała i, i to było jej marzeniem i dzięki tutaj kontaktowi z prezesem mogła przyjechać na ten mecz i mogła wjechać wóz, wózkiem i uczestniczyć na żywo w meczu, więc myślę, że jak najwięcej członków. Oczywiście finansów, no bo to z tym też się borykamy, ale i to nam wtedy pozwala też wyjeżdżać na, na wyjazdy i brać jak najwięcej osób. No i cieszenie się przede wszystkim z meczy i, i z y, uczestnictwa tutaj, że może być ten K K N i może być, i my możemy w nim uczestniczyć.